Zazwyczaj na początku jest początek, więc na początku tego weekendu będzie początek tego filmiku, a z dalszej części tego filmiku dowiecie się, jak ten weekend spędzić w Elblągu. Jeszcze nie wiem, jakie macie plany na piątek wieczór, ale o godzinie osiemnastej musicie zapełnić te trybuny.
Dzisiaj przed własną publicznością zmierzymy się z zespołem z Piotrkowa Trybunalskiego. Liczymy na wasz doping i wsparcie.
Widzimy się, się na hali.
Do zobaczenia!
Cienia.
W piątek o godzinie osiemnastej w Elbląskim Muzeum odbędzie się wernisaż zatytułowany Między wątkami tkanina ludowa, proces, konteksty. Wystawa przybliży proces powstawania tkanin. Będą maszyny, wrzeciona, wijadła. Udział jest darmowy. Uwaga, tam jest kamera. Nagrywamy, bo w sobotę z okazji Światowego Dnia Kota w Światowidzie o godzinie dziesiątej trzydzieści odbędą się warsztaty weekendowe poświęcone właśnie słodkim mruczkom. Uczestnicy w wieku od piątego do dwunastego roku życia stworzą techniką kolażu swojego ulubionego kota. Udział kosztuje sześćdziesiąt złotych i fajny weekend będziesz miał. W sobotę o godzinie dwunastej wszystkie dzieci od siódmego roku życia mają zaproszenie do biblioteki Bulaj. Co tym razem będzie się działo na tym spotkaniu?
Tym razem porozmawiamy o witrażach na podstawie rozdziału z tej wspaniałej książki o sztuce. Dzieci dowiedzą się, jak powstawały, jak wyglądały, przede wszystkim jakie robiły wrażenie i skończymy to warsztatami na podstawie francuskich gotyckich witraży. Prosiłabym o zabranie kostki do gry.
Zapraszamy serdecznie, sobota, godzina dwunasta. W Krużganku Galerii L dostępna jest już wystawa zatytułowana Niewidzialne, nieobecne. Autorką jest pani Grażyna Rigal, która więcej opowie na ten temat.
Punktem wyjścia do tej wystawy była historia, którą usłyszałam o wyszukiwaniu strzyg. I cała ta wystawa jest powiązana z tym aspektem, czyli jest o przyglądaniu się, o wyszukiwaniu. Wystawie towarzyszy mapka, którą można sobie przeczytać i dzięki niej wnikliwy widz będzie mógł przyjrzeć się temu wszystkiemu i mam nadzieję wziąć udział w pewnego rodzaju zabawie. Serdecznie zapraszam.
A za tymi drzwiami kryje się wystawa Zuzy Golińskiej i Izy Tarasewicz pod tytułem One Dem. W wielkim skrócie są to instalacje metalowe i mogę nawet Wam uchylić rąbka tajemnicy. Ale więcej musicie zobaczyć sami.
W sobotę o godzinie dwunastej w Galerii L odbędą się warsztaty dla dzieci w wieku od sześciu do dziesięciu lat, na których odpowiemy sobie na pytania, dlaczego sztuka? Spotkanie będzie pełne ciekawostek i prac artystycznych, a udział, a w sumie materiały kosztują piętnaście złotych. Nie chowajcie się, bo w niedzielę o godzinie szesnastej czterdzieści pięć nasze elbląskie chłopaki, czyli Energa Basketball Elbląg, zagrają z A Z S U W M Olsztyn, szesnasta czterdzieści pięć, hala przy ulicy Kościuszki. Elo! Zazwyczaj na końcu jest koniec, dlatego żegnam się z wami, bo to już koniec. Wszystkiego dobrego, cześć!